Oto moja przedstawicielka mojego małego ja, z którą wiele, wiele lat jesteśmy zaprzyjaźnione, z którą rozmawiam, z którą przytulam, do której mówię, że ma piękne włoski, że ma radosne oczy, że ma mocne i zdrowe nóżki. Czy ty masz taką część siebie, do której możesz rozmawiać? Dopóki człowiek nie zrozumie, nie pojmie, że w głębinach swego DNA ma światło z najwyższego źródła, potężne i mocne, które potem zostało nazwane Chrystusowe. Jeśli nie pojmie, że ma w sobie cały wszechświat i jest wielki, tak długo jego droga napotka na wiele trudności. Dopóki takie dziecko ma na sobie jakąś ciemną plamę, ten cień, jest smutne, gniewa się, albo czuje się winne, grzeszne, nieczyste. Tak długo, tak długo to jest oddane stronie ciemności. Tak długo tamta strona władców, bogów, którzy absolutnie nie są zainteresowani dobrem moim ani twoim, mają kontrolę na moje małe ja, a przez to i na moje życie. Jedynie nie ma kontroli, kiedy to dziecko jest czyste, to znaczy nie tak czyste, wybielone całkowicie. Ja mam mieć przekonanie, że jestem czysta, bo w najgłębszej swej postaci jestem czystością boską. Kiedy jest takie przekonanie, żyję na poziomie teraz, żyję na poziomie serca, czyli mówimy w czasie zero, a czas zero to jest w tu i teraz.
Proszę Cię, otwórz, otwórz, chciej otworzyć tutaj klapeczki i zobaczyć prawdę. Kiedy kobieta pracuje długo i ciężko, wiele godzin dziennie i mówi mi, że to lubi i że nie może nic innego robić, nie wyobraża sobie. Lub jeśli ludzie pracują po 12-14 godzin dziennie, to coś tu jest nie tak. To znaczy, że to jest hipnoza. Hipnoza, która obejmuje wszystkich. Budzenie się z letargu, otwieranie widzenia i czucia nazywa się budzeniem się i rozsypywanie tych nici, które trzymają nas w hipnozie, w zbiorowej hipnozie. To jest niesamowite, jak my to, co jest, co nam nie służy, to, co jest nieprawdziwe, my uważamy za prawdziwe, sensowne, wiarygodne. To jest po prostu niewiarygodne i wielokrotnie się o tym sama przekonałam. Dopóki jest we mnie cień, tak długo jestem narzędziem manipulacji. Taka osoba często, patrząc na innych, nadaje etykietki głupi, wredny, mało wrażliwy, tępak. Potrafi krzyczeć, grozić, szantażować. To tak naprawdę nie on to robi. On zrodzony jest z miłości, w tańcu i radości. Więc co? Po prostu przez jego umysł kontrolerzy robią, co chcą. Taki cień osłabia ciało. Taki cień sprawia, że ciało boli, że są straty na naszej ścieżce, cień pada, tak? Nie widzimy dobrych rozwiązań.
Taka osoba, która krytykuje, taka, która jest podłączona pod tamten system przeciwny, często szuka winnych. I tak rozpoznajemy właśnie, że ona dopuszcza przez siebie to, co nie służy nikomu. Przepuszcza, bo wciąga ciebie w przeszłość. Chce rozliczać przeszłość. Czyli ścieżka żeńska jest w tu i teraz. Nawet jak widzę, że coś jest mało korzystne, to co ja mogę z tym zrobić teraz? Natomiast ścieżka umysłu to ciągle sprowadza do przeszłości lub do przyszłości. Tak w Harry Potterze też jak chciano głównego bohatera osłabić, to ciemność sprowadzała go do przeszłości, że stracił rodziców. Tak naprawdę osoba, która szuka winnych, ciągle nie wzięła odpowiedzialności za swoje życie. Ciągle myśli, że to ktoś wykreował jej przestrzeń. To nie tak. Ale chcę powiedzieć, ostatnio widziałam cudowny film, w której jak na tacy jest pokazane, jak tworzy się nam życie i jaka część w nas tworzy to życie. Mówię o tym we wnętrzach alchemia, Huna, aborygeni, Indianie. To właśnie nasze wewnętrzne dziecko, radosne, ufne, wiedzące, że każda bajka się pozytywnie kończy, ma wpływ na pozytywną przyszłość i pozytywny los. Proponuję obejrzyj film Opowieści na dobranoc. Tutaj dzieciaki pomagają kreować wujkowi, sceptykowi jego wydarzenia. I pięknie jest pokazane, zwłaszcza w 55 minucie, kiedy dzieci mówią, że na randce wujek spotka Lincolna, on się: nie, to niemożliwe. Skrytykował dzieci. Co one zrobiły?
Zakryły się, już nie chciały dalej podpowiadać. Dokładnie tak samo się dzieje z naszym wewnętrznym dzieckiem. Więc to, co trzeba zrobić najważniejszego, chcieć odszukać sobie to dziecko, nawiązać kontakt, ukochać i nauczyć się z nim komunikować. Jak nie nauczymy się zadawać pytania wewnętrznemu dziecku, jak nie będziemy dostawać od niego odpowiedzi, to nieciekawe jest życie. Ja korzystam ze ścieżki żeńskiej od wielu lat. Pamiętam, jak wiele, wiele lat temu byliśmy z mężem i wnuczką Sandrą w Bieszczadach. Wyruszyliśmy w góry. Weszliśmy w takie zalesia na wysoką górę. Dużo było roślinności. To był chyba sierpień. I raptem ścieżka się urwała. Patrzymy dookoła, nigdzie ścieżek nie ma. Krótko mówiąc, zabłądziliśmy. No i co? Ja sobie usiadłam, weszłam w głąb, czyli w swoją wewnętrzną bajkę i zobaczyłam, jak wchodzimy na ścieżkę i schodzimy radośnie z góry. Kiedy otworzyłam oczy i wstałam, zobaczyliśmy wszyscy, jak z boku wyleciał motyl i wszedł w zarośla. Ja mówię, to jest znak, chodźmy tu. I tam, kiedy weszliśmy w te zarośla, w gęstwiny, po paru metrach pojawiła się ścieżka. I radośnie zeszliśmy w dół. Taki epizod się długo pamięta. Zachęcam Ciebie, kiedy trzeba coś zrobić, podjąć decyzję, nie wiesz, co wybrać, skorzystaj z wejścia w głąb, z intuicji i z tego, co mówią bajki.